W tym specjalnym odcinku D N A Rynków o najgorszych danych w historii, o tym, że Ameryka jest bezrobotna, a w Europie trwa gospodarcze nurkowanie. O szczegółach już za chwilę. Zapraszam. Ten odcinek D N A Rynków poświęcimy danym gospodarczym i to nie byle jakim danym, ale danym najgorszym w historii. Danym, które jednoznacznie mówią, że gospodarka będzie na nowo musiała przywitać się ze starą znajomą, z recesją. O tym, jak źle i gdzie jest źle, dokładnie powiem Ci w tym odcinku D N A Rynków. I zacznę od tego, że jeżeli chcesz wiedzieć o tych aktualnych informacjach odnośnie tego, co dzieje się w gospodarkach, koniecznie zasubskrybuj, polub, polajkuj i kliknij ikonkę dzwonka. To dzięki temu będziesz wiedział o wszystkich informacjach na bieżąco i najszybciej. A sytuacje na rynkach obecnie zmieniają się naprawdę diametralnie szybko. Rządy starają się pomóc, rynki starają się zareagować, a inwestorzy czasem panikują w górę lub w dół. Abyś o tym wszystkim wiedział wcześniej, zasubskrybuj, polajkuj i kliknij łapkę w górę. A jeżeli już to zrobiłeś, to usiądź wygodnie na krześle i spójrz na tą ścianę, a w zasadzie na tę ścianę płaczu powinienem powiedzieć, bo to dokładnie jest wykres o nowych bezrobotnych w Stanach Zjednoczonych. I liczba, którą widzisz tu na górze, a więc dokładnie ta gigantyczna tutaj wartość, o w tym miejscu to trzy miliony trzysta tysięcy. To jest tygodniowa nowa liczba nowych zasiłków o bezrobocie w Stanach Zjednoczonych. Tak, tak, to nie pomyłka, tygodniowo. A skala, którą widzisz tutaj, to ostatnie pięćdziesiąt lat. To też nie pomyłka. pięćdziesiąt lat amerykańskiej historii i tak gigantyczny wyskok. To jest absolutny rekord i absolutnie najgorsze dane gospodarcze, jakie można było kiedykolwiek przewidzieć. W zasadzie tego nie dało się w żaden sposób przewidzieć, że raptem amerykańska gospodarka niemalże zostanie wyłączona. A w tych danych widać, że spowodowało to blisko trzy i pół miliona nowych bezrobotnych. Te dane to dopiero preludium tych danych, które będą naprawdę miały znaczenie dla rynków, bo równo w kolejnym tygodniu, w piątek trzeciego kwietnia, będą dane z amerykańskiego rynku pracy, które absolutnie pokażą, że stopa bezrobocia momentalnie się podwoi. Obecnie to trzy procent, trzy z haczykiem, a każdy milion nowych zgłoszonych bezrobotnych to mniej więcej jeden procent stopy bezrobocia. Więc jak trzy i pół pomnożymy przez dwa, wychodzi nam siedem i pokazuje to, że amerykańska gospodarka tym jednym miesiącem, konkretnie marcem, odda liczbę miejsc pracy i zwiększy swoje bezrobocie, niemalże cofając się do dwa tysiące czternastego roku. To sześć lat historii gospodarczej niemalże cofniętej jednego dnia. A więc koniec złych danych? Nic z tych rzeczy. Dopiero początek. A to co w Stanach Zjednoczonych niestety jest konsekwencją tego, co już dzieje się w Europie. Europejska gospodarka także dostaje solidnie w kość. Tu również, <laughs> nie zaskoczę Cię, najgorsze dane w historii. Konkretnie niemiecki indeks I F O, który pokazuje nastroje wśród siedmiu tysięcy niemieckich producentów i eksporterów, spadł do najniższego poziomu w historii. dwa tysiące piąty rok bodajże, to jest moment, kiedy są zbierane te dane i tu wyraźnie widać, że dokładnie marzec zakończy się na najniższym poziomie historycznym tych indeksów. Oczekiwania biznesu na przyszłość, ta niebieska linia, są na absolutnie fatalnym poziomie, a ocena bieżącej sytuacji, no powiedzmy aż tak bardzo tutaj na szaro się nie zmieniła, ale i tak perspektywy pod tym względem są fatalne. Ten indeks I F O często pokazuje Ci w D N A rynków po to, żeby pokazać zegar koniunktury i ten zegar wybił jedną godzinę, godzinę recesji. Dokładnie widzisz w tym miejscu, jak zmienia się indeks I F O w odniesieniu do tego, gdzie jest niemiecka gospodarka. Czy jest w spowolnieniu, w recesji, ożywieniu, czy w boomie. Na razie tym jednym miesiącem dokładnie rynek, a w zasadzie gospodarka przejechała więcej niż przez cały dwa tysiące osiemnasty rok. Wtedy było spowolnienie, teraz mówimy o niemalże załamaniu wzrostu gospodarczego, które niechybnie w końcu w skali miesiąca lub dwóch znajdzie się dokładnie w tym miejscu. Zatem zegar gospodarczy tyka dalej i wskazuje godzinę wybitnie recesyjną. Indeks I F O ma, ma najgorszy odczyt, ale to nie jedyny najgorszy odczyt z Europy. W Europie również indeksy P M I pokazują, jak jest fatalnie. Dokładnie na tym wykresie widzisz skumulowany indeks P M I dla całej strefy euro. A jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, czym jest indeks P M I czy indeks I F O, zapraszam Cię na gospodarczego shota, gdzie krótko i konkretnie zobaczysz, o czym te indeksy konkretnie mówią. W tym przypadku ten gigantyczny wodospadowy, urwiskowy, można powiedzieć, spadek pokazuje, że również Europa jako całość, nie tylko jako Niemcy, znalazła się w najgorszej koniunkturze, a w zasadzie z perspektywą najgorszej koniunktury w historii. Tak źle jeszcze nie było i przekłada się to już w tej chwili na spadek P K B w Europie o ponad dwa procent. Sporo? Oj tak, bardzo sporo, bo jak widzisz w porównaniu do ostatnich dwudziestu lat, tak źle nie było jeszcze nigdy. Ale kiedy wgłębimy się w te dane, to zobaczysz, że niektóre informacje naprawdę jeżą włos na głowie. Na przykład indeks usługowy dla niemieckiej gospodarki zjechał sobie kulturalnie do trzydziestu pięciu punktów. Przypomnę, że ten poziom rozwoju i recesji jest na poziomie pięćdziesięciu.
Ale jeszcze gorzej wyglądają usługi w całej Europie. Tu pojawiła się magiczna dwójka z przodu, dwadzieścia osiem punktów, to trochę tak, jakby połowa europejskich usług zniknęła w ciągu miesiąca. No cóż, koniec świata, Armagedon, trochę tak, przynajmniej z tych danych gospodarczych to wynika. A najciekawsze są w tej chwili prognozy, prognozy grozy, nie tylko dla Ameryki, ale także dla świata, bo Goldman Sachs dokładnie w ostatnich dwóch dniach powiedział, że amerykańska gospodarka skurczy się w drugim kwartale o dwadzieścia cztery procent. Jak możesz zobaczyć, zmiany metodologii liczenia, zmiany wynik zmian pomiędzy pięcioma dniami jest potężny, bo zaledwie w pięć dni Goldman Sachs stwierdził, że amerykańska gospodarka nie skurczy się o pięć procent, ale o dwadzieścia cztery procent. A jeżeli spojrzymy na cały świat, no to wpływ koronawirusa na gospodarki, dokładnie jest w tym miejscu, świat ma się skurczyć o dziesięć procent. W zasadzie no, to jest zmiana, która była w ostatnim czasie, a więc ma się skurczyć o ponad dwanaście procent. Gigantyczna zmiana w skali pierwszego kwartału, który na razie wszystko wskazuje na to, że będzie rzeczywiście tylko preludium złych danych. Prawdziwe złe informacje będą w drugim kwartale, choć na pewno nie będą one aż tak zaskakujące. Czego należy się spodziewać? No spodziewam się jeszcze upadku konsumentów. I to nie dosłownie upadku na ulicy, ale upadku w danych gospodarczych, bo najbliższe dane dla rynków, które mogłyby jeszcze zaświecić światełkiem w tunelu, to indeks Consumer Confidence, a więc zaufanie amerykańskich konsumentów, które w związku z tym bezrobociem z pewnością tąpnie. A więc to, czego należy się spodziewać, to dokładnie ten wykres, który jeszcze nie tak dawno pokazywaliśmy jako jeden z wykresów, gdzie konsumenci są dość nudni i przewidywalni. Teraz to, czego należy się tu spodziewać, to kolejna ściana płaczu. I znów okaże się, że tak jak wcześniej, nastroje konsumentów spadają, tak jak w poprzednich recesjach, bardzo, bardzo szybko. Tym razem, podobnie jak w poprzednich danych, również należy spodziewać się fatalnych informacji. O tych wszystkich informacjach piszemy w specjalnym biuletynie D N A Rynków na kryzys. Jeżeli chciałbyś wiedzieć z pierwszej ręki, co sądzimy, jak można przygotować się na kryzys i jak przygotować swoją strategię, a także taktykę dla swojego portfela na kryzys, koniecznie ściągnij biuletyn kryzysowy D N A Rynków na dwa tysiące dwudziesty rok. Jak widzisz, na rynkach dzieje się sporo i dlatego też już jutro opowiem Ci, jak rynki zachowują się w kryzysie. Dziś najgorsze dane gospodarcze, a jutro o tym, jak mogą się zachować i jak zachowały się w ostatnim czasie rynki. Do zobaczenia, do zarobienia.